Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak najłatwiej zdobywać kredyty w Brawl Stars. Ale zanim zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy po 100. Tu jest mój klub. Jest jedno miejsce, więc można wbijać. Jest jedno miejsce, więc można wbijać, wbijajcie. Dobra, pierwszym sposobem jest karnet, w którym mamy tutaj oto kredyty. W każdym karnecie z plusem jest 3000 kredytów, więc co miesiąc jak kupicie karnet z plusem, macie 3000 kredytów, a ze zwykłego jest go 1000, więc też dobrze. Drugim sposobem jest tutaj oczywiście Aleja Pucharów. Tutaj się dostaje już mało, ale czekajcie. I tutaj jak zejdziemy poniżej 10 tysięcy, to jest ich naprawdę sporo. Co 1000 pucharków jest ich 920, jeszcze czasami się 500 pojawia, 430. No, dla nowych graczy jest ich bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej tutaj na początku. A więc następnym jeszcze sposobem są star dropy, z których mega dużo kredytów dropi. Ostatnio mi mega dużo kredytów dropi. Z 500 dosłownie 3 dni ze star dropów. Tutaj jak na Leona sobie zbieram, to niedawno miałam 500, a teraz już mam 1033. I jest jeszcze jeden najlepszy sposób. Jest nim oczywiście kredyty z tutaj na przykład brąz 2, srebro 3. Z takiej jednej postaci mitycznej jest 300 kredytów, a postaci mitycznej jest 20, czyli że łącznie 6000 jakbyście wymaksowali każdego mityka. A tu są jeszcze epiki, bardzo rzadkie, legendy itd. Więc to jest według mnie najlepszy sposób na kredyty. Nie zabrałam z tego najwięcej, ale teraz zbieram z tego bardzo dużo. Oczywiście jak jest mega świnia, to star dropy i wtedy też się mega dużo dostaje właśnie kredytów. No i tak wyglądają sposoby na kredyty. Jeszcze raz zostawcie łapkę w górę i suba. W trakcie filmu pokazał się kod, znaczy hasło i musicie je napisać, a ja was dodam w Brawlu. Wystarczy, że napiszecie swoje ID w komentarzu i zostawicie łapkę w górę i suba. A jeszcze jedno napiszecie, jaka jest wasza ulubiona postać. Ja was żegnam, cześć!